Siema, z tej strony Arma, a to jest dzisiaj w eSporcie. I dzisiaj wiele, ale to naprawdę wiele zmian w składach C S G O. Mianowicie Envy wypuszcza ze swojego składu Musa oraz Riana. Jako coacha dodają Kubena, a Legija przechodzi z roli coacha aktualnie na zawodnika w głównym składzie. Zobaczymy na jak długo, myślę, że na pewno tam chwilę pogra, ze względu na to, że nie mają oni po prostu pełnego składu. Kuben teraz jest w sumie w jednej drużynie z Michem, więc myślę, że całkiem okej, mamy dwóch Polaków w drużynie Envy. Przejdźmy do kolejnej zmiany, która także jest związana z polskim zawodnikiem, mianowicie tym razem Innocent. Innocent dołącza do składu Mad Lions, którzy niestety stracili Bubskiego, który przeszedł do Astralis jako zawodnik bodajże siódmy w drużynie Astralis. Dziwi mnie trochę ta zmiana, bo nie spodziewałem się Innocenta kompletnie w drużynie Mad Lions, szczególnie ze względu na to, że drużyna jest w pełni złożona z Duńczyków, więc nie jestem pewny, czy Innocent do końca będzie tam pasował, a czy będziemy mogli ich zobaczyć w akcji już jutro o godzinie szesnastej w meczu kontra Heroic. Zobaczymy, jak Innocent sobie poradzi i czy zostanie w składzie Mad Lions na dłużej, czego mu jak najbardziej życzę. Kolejna zmiana i ostatnia na dzisiaj. Bymas odchodzi z FaZe Clanu. Był on wprawdzie w FaZe Clanie niestety tylko dwa miesiące. No cóż, najwyraźniej nie przypadł on reszcie graczy, czy ciężko stwierdzić w sumie, o co chodziło. Myślę, że grał całkiem ok, ale na jego miejsce wchodzi zawodnik, który mam wrażenie, że przez długi, ale to długi czas marnował się w składzie North, mianowicie Kjaerbye. Wielu z Was pewnie zna Kjaerbiego, od dłuższego czasu nie mieliśmy zbytnio o czym mówić w przypadku Kjaerbiego, bo był on no, w składzie North, a North, jak wiecie, no, nie radziło sobie najlepiej. Teraz dołącza on do składu FaZe i myślę, że naprawdę jest to jak najbardziej dobra zmiana, choć bymas też ma potencjał. Ciekawi mnie, czy jakaś drużyna zbierze w najbliższym czasie Bymasa, skoro jest teraz free agentem. Zobaczymy, napiszcie, co sądzicie o zmianach. Zobaczymy, jak poradzą sobie Polacy w nowych składach i mam nadzieję, że filmik się spodobał. Napiszcie, co sądzicie o zmianach, dzięki za oglądanie, trzymajcie się do następnego. Cześć!